Cześć widzowie, <clears throat> cześć widzowie, nagrałem dzisiaj odcinek trzeci. Jutro nagram 4 odcinki na raz.
Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale.
Dzisiaj 3, bo zapomniałam nagrać wcześniej jeszcze.
W dzisiejszym odcinku napiszcie hashtag nie wiem, a wam przypnę serducho do komentarza ze względu na to, że nie wiem, od czego to zacząć.
Jest godzina 19:24, a może się nagram, bo mam dłużej telefon dzisiaj.
Powiem wam, że szykuje nam się cały odcinek roboty i to wszystko na raz.
To nagram dzisiaj 5. Hehehe.
Nie wiem, ile prac polowych tutaj będziemy robić w dzisiejszym filmie, ale coś mi się zdaje, że możemy pobić nawet jakiś nieoczywisty rekord.
Ratuję jeden nagram na jutro. Na zapas. No.
Z nami jest oczywiście Wiktoria.
Gdzie skończyłem?
Witam, witam.
Trzeba mi na szybko jakiś ciągnik, nawet juniorem jakbyś podjechała na szybko, bardzo szybko potrzebna jesteś tutaj na gospodarstwie.
Tu skończyłem. Czemu tutaj jestem?
Jak juniorem mam podjechać, co ty gadasz?
Nawet juniorem to jest malutka przyczepa, nawet juniorem musisz na szybko tutaj podjechać na gospodarkę.
Ten dom musimy się zbudować. A ten dom zbudujemy za kilka dni.
Na którą stronę my tutaj mamy, widzowie, wyrzut z tego wszystkiego? Bo widzę, że strony kiprowania i tak tutaj nie mam, nie wiem, mogę sobie zmieniać, ale ja tutaj tego nie widzę kompletnie w tych opisach i
A w ogóle, <clears throat> jak ja będę pytać się, wiem, to będzie... Nie powinien się pytać was tego.
No jestem na gospo, w którym miejscu ty jesteś?
Ile i której klasa?
no z tej ala piwnicy, z tego ala hangaru trzeba wziąć przyczepę, nie wjadę tutaj zaraz.
Wy której klasie jesteście? To jest normalne pytanie, <laughs> mam nadzieję.
Nie przesuwa się, ale wydawało się, jakby się przesuwała, widzowie. <laughs> No to chciałem sprawdzić, jak to wygląda mniej więcej. A, wzięłaś tego. Miuszka. Dobra, dawaj, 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 Łukasz, dawaj, jedziesz, jedziesz, malina. No i zaczepię na 100%. Chociaż? No, mówiłem, że pozaczepiamy, widzowie. Nie ma opcji, żeby tutaj powjeżdżać tak, jakbyśmy chcieli powjeżdżać. Trzeba było z drugiej strony tak naprawdę się ładować. Albo jechać tak, żeby tam nie było żadnej przyczepy, bo ta przyczepa po prostu... One same z siebie się psychopatki przesuwają. Dobra, czy ja mogę tutaj to wysypać? Okej, na lewą stronę się sypie, dlaczego nie na normalną?
Jaką podłogę robimy?
Lecimy dalej. Pierwsza praca polowa, można powiedzieć, że udana, czyli tak zwany wysyp.
Mam problem, bo nie wiem, jaką podłogę zrobić.
Druga praca polowa to, widzowie, jest na pewno zgrabianie tego wszystkiego plus pilnowanie pracowników.
Mam fioletową, owcę, teraz niebieska będzie. Z tego nie będę chciał robić.
Kolejna praca polowa, tak dosyć szybko lecimy, a mianowicie prasowanie tego wszystkiego. Pomocnik B został coś zablokowany. Nie wiem, który to pomocnik, ale czekajcie, trzy prace już.
Ej, jak coś ten...
Co?
Jak coś, to za chwilę będę, dobra? Bo telefon mamy i to chyba ten lekarz dzwoni.
Dobra, trzy, widzowie, prace polowe już
Biorę.
To widzimy się za niedługo.
można zaliczyć. Czy ja zdążę jeszcze jedną belkę wywalić przed tym, jak on dojedzie do samego dołu, czy nie?
Dobra, wiem, po co robić ten dom cały. To będzie magazyn.
Bo już tak troszeczkę zginął mi ten ciągnik, powiem wam, że z radarów, ale dojeżdża, widzę, do samego końca i tam on powinien chyba kończyć pracę ze względu na to, że są płyty.
Łóżko się da do tego domu. I wiecie już czego zrobię?
Czy on dokona zawrotki?
Tego.
No jak mam 12, to jak zaliczę nagle 15?
Oj, 13.
I wiecie, że po co równam teren?
Nie zdążyłam.
Zaraz.
Tutaj będzie fajna niespodzianka, co zrobię.
Jedź doprasuj do końca ten przejazd. Jedź doprasuj do końca przejazd i dopiero zajmiemy się tymi innymi rzeczami.
Na zwierząt.
I mówiłem, żebyś tam ziemniaki odwoziła, a ty też robisz inne rzeczy.
No czekaj, no nie rozdwoję się, no.
To właśnie masz się rozdwoić. Czekaj, tu będzie wózek, to tam damy, dobra. Dobra, drugie niech stoi, aby zaliczyć więcej rzeczy w jednym odcinku.
Muszę i tak muszę zaraz już nie będę robić odcinków, bo muszę zrobić tak z...
Okej, niech będzie.
No, sobie będę nagrywał.
Kolejna praca to będzie, to Wika tam zaplanowała, ale to nie wiem co, czekaj, 13 mam teraz.
Nie z Minecrafta, tylko z Robloxa.
Jak tak gadam, gadam, to ja zapominam, ile rzeczy jest.
Nie wiem, jak to jest gra.
No jadę, żeby to wysypać, żeby ten w ogóle pracownik nie działał, żeby ziemniaki dzisiaj wkopać, żeby tą pracę też mieć skończoną.
Adopt mnie. Pomysłem z Robloxa jest.
Kurde, fajnie jakby mi 15 wyszło, tylko z czego ja 15 znajdę? W sumie jazda ładowarką i zbieranie ładowarką belek z pola, no to też jest praca kolejna. Nie tak jak z wóz bel, tylko to się inaczej powinno liczyć, dobra.
No to jest będzie tak długie.
W takim razie, widzowie... A, no wyjdź mi.
Ja po ziemniaki.
Ja już ogarnąłem. Oj, tu pługiem tak średnio dojeżdża. Dobra, zwożenie belek, jakby nie patrzeć, no dobra, to Wiktoria załaduje tamte trzy znowu, żeby mieć to odhaczone, to będę miał 14 pracę polową.
<coughs> Mamy owieckę kolejną. Mamy sanko. Dlatego będziemy móc zaraz rozmnażać.
Ej, to jest naprawdę, nie wiem jaki jest rekord, ile ja rzeczy robiłem, bo dużo było odcinków takich, że robiliśmy naprawdę sporo rzeczy na raz, ale tutaj mi się zdaje, że rekord na luzaku pobity będzie.
Dlatego planuję zrobić taką stodołę małą. Z drewna na razie.
Dobra, belki pospędziłem, jakby nie patrzeć. Czekaj, wsiądę w juniorka i będę owijać.
No to zobaczymy, jak zrobię to.
A.
Nie, jest ciężko, dużo czasu.
Dobra, mamy, widzicie już piękną rzecz.
Teraz ja bym na waszym miejscu się nie stresował.
Ale bez sadzania drzewek, co nie?
Zrobiłem okna w domu.
Tak, teraz jest bez sadzenia drzew. Bez sadzenia drzew.
No ale to
I powiem tak. Jedynie do wyjścia bym...
Nigdy nie posadzę.
Dobra, będę jak się robił.
Czekajcie, albo nie będę musiał.
Ta, udaje takiego, a pewnie wie.
<laughs>
Tylko z piórku tu pójdę.
Dobra, no i musimy szkielet zbudować najpierw. Ja mam pewien pomysł, ale nie wiem, czy w ogóle zdążymy zrobić coś takiego.
Wezmę wiaderko po prostu.
Dobra, szkielet. Nie.
Jezus Maria.
Nie, no dobra.
Bolo. <laughs> Jak się zaśmiał. Nie mogę. Dobra, to trzeba troszkę pogrubić. Okej, to zrobimy troszkę w boczek, żeby to było... Ja wam podpowiadam, no! Żeby było jakieś...
No co ty podpowiadasz?
Co?
Ja cię nie słucham, gościu.
Zwycięski drzewko podpowiadam. Co?
Ale na razie przegrywasz ze mną.
Spokojnie, spokojnie. No jak teraz przegram, to ja już nie wiem, widzę, musimy to wygrać. To jest nasz cel.
Ej, zagrajmy o wszystko.
Opcja.
O totalnie wszystko.
Jak
Kto
O myszkę.
totalnie.
wygra to?
To myszka.
Ile mamy czasu? O kurde, przecież...
I każdy się składa, kto przegra.
Ja się kręcę.
Człowieku, co ty mówisz teraz? Wiesz, ile ta myszka kosztuje?
No wiem.
No wiem, że wiesz. <laughs>
<laughs>
Dobra, dawaj, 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 buduj, buduj, buduj. Żelek, ty ładnie budujesz, obudź się.
No czekaj, próbuję coś wymyślić fajnego.
Ej, Olek, ale ty ładnie budujesz, obudź się.
No właśnie.
Obudź się, obudź się, Olek.
Dobra, już to stąd zrobimy. Co się dzieje, Bolo?
Nie wiem, jak to się buduje. W ogóle mi to nie idzie, pająk, w ogóle.
Co się buduje, Bolo? No ja też nie mam, na razie to mam same drewno, nie nic więcej.
Ja jestem tragiczny.
Same drewno i nic więcej na razie. Dobra, po prostu byle jak to postawię, bo to nie ma czasu już na wymyślanie jakichś
Okej.
Dobra.
rzeczy.
Drewno.
Mamy to zestawienie tas.
Dobra, mam wizję.
Taką wizję.
No nie powiem ci.
No to wygraliśmy, jak on ma wizję.
No i ta wina to będzie tak wyglądała.
Burak. <laughs> Bułak.
O, rozstawiam krzesło gamingowe.
Bułak. A już!
No.
Jak szybko, gdzie twoje drzewo?
Zobaczysz.
Ja ci kręcę, widzowie. Bolo niby już zbudował wszystko.
Nie wiadomo.
Ale ja mu wierzę, widzowie.
No i dobrze, że mi wierzysz, przynajmniej ty.
<laughs> Kurde, za duże te drzewo robię, no. Powaliło mi się coś.
Tak. Easy. Ej, dobra, wygram to, ale mam wizję mocną!
Ja cię kręcę. Na pewno. To takie gadanie, to jak wcześniej miałeś wizję, nie, Leon?
Serio! No,
Na wizji się skończy.
<laughs>
wtedy była lipa, no nie będę ukrywał. <laughs>
<laughs> Wizja, no wizja była genialna, ale wykonanie cienkie.
Ale co? No,
Ile mamy czasu? O kurde, już 3 minuty minęły?
Co? Nie zdąży!
Ja nie mogę!
Jak 3 minuty.
na luzie.
Nie ma opcji. Nie ma bata na zdążenie zbudowania tego, nie?
Ale nie trzeba meblować, co nie?
No jak ktoś chce, to zawsze jakieś punkty są, nie?
O, nie potrzebuję tych marnych punktów.
Dobra, dobra, dobra.
Ja nie mogę, no przecież jak z tym wyrobić? To jest nierealne. <laughs>
Ale piękne drzewo będzie.
Bolo. Bolo, drzewo bola. Dobra, proszę, żeby to mi jakokolwiek wyszło, ale ja nie wiem, czy czasowo się uwinę. Już mi palec boli, to jest taki speedrun.
Ja dam radę.
Dobra, ale to jeszcze będę musiał zamknąć przecież. Paweł, będziesz musiał to jeszcze zamknąć.
Pamiętaj o stanowisku komputerowym.
Ech, Bolo, jak zdążę. Właśnie, to jest taki punkt od Bola, jest od razu jakieś stanowisko. Trzeba od razu zrobić stanowisko komputerowe. To jest najważniejsze.
Ja nie potrzebuję punktu od Bola.
No, Bolo, słyszałeś to?
Bolo, słyszałeś tego buraka?
No, Slinder, to nie słuchajcie go.
<laughs> Oni się, widzowie, disują, będzie teraz dis. Dawaj, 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 buduj, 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 buduj. Kurde, palec mnie już boli, nie jestem w stanie tego zbudować bez pomocy. Bez pomocy urządzeń nielegalnych.
Bez cheatów, co? Bez cheatów!
Co?
W 10 minut nie...
A tutaj nie wydasz robuxów, co?
Jakich urządzeń?
Prawie połowa czasu minęła.
Na luzie.
Ty?
Prawie połowa czasu minęła. Rozumiecie to?
Na luzie.
Nie rozumiem.
Prawie połowa czasu minęła, rozumiecie to? Bo już zrozumiałeś czy nie?
Nie rozumiem.
Ale ty zagadujesz nas, gościu.
Prawie Czasu minęło, Bolo.
Nie.
Dobra, jak to wygląda? O Jezu, nie. Nie, nie wygląda to najlepiej. Dobra, to trzeba jeszcze troszkę dołożyć, żeby coś takiego sobie wystawało.
Ile czasu?
Nie sprawdzam dla ciebie teraz.
Nie sprawdzaj, dobrze.
5 minut 30 sekund. 5 minut 30 sekund. 5 minut i 30 sekund.
Czyli ścianę zrobiłem.
5 minut i 30 sekund.
Dobra, zrozumiałem za pierwszym!
Ej, nie no, już mnie palec boli, już mam dość. Wy na pewno tak nie spamicie, pewnie będziecie mieli takie małe to drzewo.
Po mnie, też po mnie. Myszka mi padnie zaraz. Woda potrzebuję.
<laughs> Dobra, dobra, tutaj zrobimy przejście, elegancko. Musimy to zamknąć jeszcze meble, przecież kiedy ja to zrobię?
Dobra. Teraz to.
Jeszcze wejście do góry powinno być.
Zróbmy 12 minut.
To.
Nie, no jest tak ustalone, no.
Po co komu meble?
Nie, no nie wyrobię, ja przesadziłem z tym drzewem, no przesadziłem, no.
Pomóc ci.
No i bardzo dobrze, przynajmniej ja wygram.
Przesadziłem.
Ja ci pomogę.
No przesadziłem, no. No Bolo, przesadziłem. Ja się tak starałem, Bolo, rozumiesz?
No, może ja ci pomogę, jak mi dasz nagrodę.
Tak?
No.
Chyba widzimy się później.
Patrz!
No, mamy tutaj zrobione to.
No i mamy drugi poziom.
Mamy pierwszą odnocną faremkę zrobioną.
Powiększyła się od razu bariera i lecimy dalej. Co teraz?
A my teraz zrobimy, powiem, bo ja nie wiem.
Czy ktoś wpadł?
Piątek ma wykopać.
A, żwir tu jest schowany!
Chyba. No.
Okej, czyli...
Trzy?
A jestem mój tata wszedł do pokoju na chwilę.
Tak, przecież.
To nie.
No nie no, uratujmy się.
Wspinam się, wspinam!
Pan gotowy?
Zrobiliście sobie rzeczy? Chyba że jedzonko sobie zrobicie jeszcze.
A skąd mamy zrobić? O, jedzonko.
Teraz będziemy, to pa, kończymy.
Tej.
Na widzowie, widzimy się następnego dnia, jutro, bo już się nie nagrywam.
Ja też chyba byłem dawno.
Pa.
3, 3.